Ciekawe, coraz więcej filmujących i upubliczniających niebezpieczne zdarzenia drogowe zadaje sobie trud edycji filmu i wskazywania niebezpiecznych manewrów wykonywanych przez kierowców. Tutaj film opublikowany przez portal Moja Ostrołęka. Widzimy przed chwilą cyk, podwójna ciągła, wyprzedzanie na przejściu dla pieszych, potem kilku samochodów jednocześnie, oczywiście wszystko z pogwałceniem wielu przepisów. Marku, czy wykorzystałbyś tak edytowany film podczas zajęć?
Znaczy ja osobiście nie lubię pokazywać negatywnych filmów, a ten jest negatywny, ale tutaj chyba warto by było pokazać, bo rzeczywiście kierujący kpi sobie z wszystkiego.
Mhm.
Yy, oprócz tych naruszeń, o których powiedziałeś, jeszcze tam dopatrzyłem się, że był znak skrzyżowanie z drogą występującą po lewej stronie, czyli jeszcze dodatkowo wyprzedzał na skrzyżowaniu, na którym ruch jest nieregulowany. W każdej chwili z tej drogi zakrzaczonej, bo widać, że tam rosną krzaki, mógł wyjechać rowerzysta, inny pojazd mechaniczny, cokolwiek. Ci, którzy już tu sobie jadą tym prawym pasem, pewno zwrócili uwagę w lusterkach zewnętrznych, że mają do czynienia z nie do końca rozsądnym kierowcą. Ale to wyprzedzanie na skrzyżowaniu na podwójnych ciągłych rzeczywiście no, zakrawa o totalne lekceważenie sobie przepisów, które będą bezpośrednio przekładały się na bezpieczeństwo.
A takie, takie przepisy, a takie lekceważenie przepisów pewnie warto piętnować.
Teraz
Dajcie znać w komentarzach, czy wykorzystalibyście tak bardzo negatywny obraz, tak film pełen fatalnych zachowań kierowcy w czasie prowadzonych przez siebie zajęć w ośrodkach szkolenia kierowców.